Się
Jacek Butyniec.
Jacek Butyniec z koniem Hektus. O, znany koniczek. Fryzia też znana. Zachwyca wszystkich Państwa swoim ruchem. Właśnie taki królewski koniczek piękny. No nie na darmo to królowie w Holandii brali do zaprzęgu.
Zamki na piasku, gdy pełno w szkle.
Przywitałem się z Izabelą i Fryzią. Piękny ruch, no. Czyż może piękniej być, piękniej być, piękniej być, fajnie. Super. Zapraszamy do przejazdu.
Taśma kręci się, ty stoisz przy niej.
No, Luzeczka pracuje.
W grze, kółkiem.
Fryzia się spręża. Gospodarz toru czujny.
Pośród chmur na ich wieżach.
I jedziemy dalej. A dalej, mówiąc o historii, to osiemnasty wiek żeśmy ogarnęli, że to książę Walii, późniejszy król Jerzy czwarty. Bardzo promował zaprzęgi. dwudziesty wiek, Filip książę Edynburga. Lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, to już bardzo blisko. Był zawodnikiem, jeździł, proszę Państwa, zaprzęgami czterokonnymi. Miał kasę, to takimi zaprzęgami jeździł. Proszę bardzo, Fryzia pięknie, elementy, właśnie to są te elementy, przeszkody krosowe na, na tym placu. Takie przeszkody, które teraz pokonała Fryzia, spotykamy na krosie. Ale konkurs jest konkursem zwykłym, czyli liczy się czas i dokładność. Przekładając na krótki język, to szybszy ten lepszy, kto dokładniejszy i szybszy ten najlepszy. O. Fryzia, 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 jaki piękny galop. No, ten koń zachwyca, on po prostu jest po to, żeby wszystkich zachwycać. Proszę, jak się pięknie zebrała. Dziesiątka pokonana na czysto. O, jedenasteczka. Parkour nam tutaj ustawił Michał Walędziak. On ma to w głowie, on tyle lat jeździł z Romkiem Kuszem, że... A do Romka wrócimy później, przejdziemy później. Jeździ z czołowym zawodnikiem polskich ekip położeniowych, który jeździ parami, czwórkami. Fryzia pokonuje szóstką, jeździ też. No tak, na wszystko też trzeba mieć sporo pieniędzy, żeby to raz, że złożyć, a dwa, żeby pojechać, a trzy, trzeba naprawdę nie wiadomo ile zarabiać, żeby pojechać w tym zawody. Ale fakt faktem, wracając, to Filip Książę Edynburga jeździł i startował w powożeniu zaprzęgami czterokonnymi.
Te zaprzęgi się trochę pozmieniały, no tutaj teraz hamulce od B M W z tyłu. Powożący wciska hamulec, mówi, jak ręce nie, to zawsze hamulec w tym, no, w pogotowiu.
Karnych dwie minuty i pięć sekund.
Dwie, pięć punktów karnych, czas dwie minuty, pięć sekund, trzydzieści cztery setne.
Dwie.
Będziemy teraz witać Jacek Butyniec, koń Hektus, a przygotowuje się kolega Marek Leśniewski. Marek Leśniewski i koniczek, koniczek jak Dantes. Nantes. Nantes? Nan Nantes. Dobra. Nie chciałbym koniczka tutaj obrazić. Ładny, ładny, ładny. To też fajny. O, no. Wszystkie ładne, proszę bardzo. Także niedawno też żeśmy się widzieli na zawodach właśnie w Sowiej Woli, które tutaj organizował nam Luzak obecny, Jarek tutaj tyra na wszystkich frontach, żeby ruszyć to powożenie na tym terenie i nie tylko. Dzięki uprzejmości i hojności wójta gminy Czosnów mieliśmy wspaniałe zawody. To też mam nadzieję, że przejdą do historii, a są oczywiście to nie ostatnie z serii zawodów powożeniowych, jakie się odbędą tego lata. Wracając do tego, to dwudziesty wiek, Filip Książę Edynburga, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, zawodnik zaprzęg czterokonny, obecny przewodniczący F E I. Tak to teraz jest. A teraz nasza polska historia, którą tworzyli ludzie, o której za chwilę powiemy. Mieliśmy też i mamy cały czas swoje mocne miejsce w zaprzęgach. Byliśmy kiedyś potęgą w zaprzęgach czterokonnych, jeszcze były państwowe stadniny. W parokonnych też nam nieźle szło. Opa, ładny przejazd, hop, dobrze, dobrze, dobrze. Kolejna przeszkoda, przeszkoda będzie pewnie pokonana, tak, fajnie. Ojej, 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 jak się wygiął, skubany potrafi, no. Dobrze, że to Michał Szra, proszę, praca luzaka. Co to znaczy luzak? Wziął bryczkę, nadrzucił i tyle. No, bryczka ta jest zwana bryczką krosową, kiedyś był to brek typowy stosowany, brany na polowania, jeszcze w Walewicach, pamiętam, jak w stadninie pracowałem. Zawsze brek był do dyspozycji myśliwych, którzy życzyli sobie, że na przykład czwarta rano albo trzecia rano wyjeżdżają sobie brekiem na polowanie, nie? A teraz co mamy? Teraz mamy z tego bryczkę maratonową, proszę Państwa.
Wow, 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 wow. Dobre tempo. szesnaście i pięknie. Oj, bez punktów karnych. Minuta czterdzieści dwa. pięćdziesiąt dwa. To teraz zaprosimy Marka Leśniewskiego. Nantesem, a przygotowuje się Leszek Piotrowski.